<laughs> Ej, zabawne. Trzeba przyznać, zabawne. Ja lubię takie memiczne przeróbki. Mi się to bardzo podoba.
A co ja pani zrobiłem?
Co się tu zadziawczy? Co się tu zadziawszy? Dobra, umowa jest taka, ja nie kiwnę palcem, nic nie puszczę, dopóki nie zasubskrybuj, bo nie ruszę. <laughs> Jakie głupie zachęcenie do subskrypcji. A chcecie, to subskrybujcie, nie to nie. Natomiast będę bardzo wdzięczny, jak zasubskrybujecie. Jest nas ponad 600 tysięcy ludzi na tym kanale, więc... O nie, najgorzej jak o Chryste Panie. Jeśli są takie sytuacje, w których tak bardzo zmrożą się uszczelki, to jest karamba. Co to?
Albion Online to sandbox MMORPG, w którym to ty piszesz własną historię, zamiast podążać wytyczoną ścieżką.
<laughs> Ej, ta ryba serio, tak?